Jutro twoje urodziny, ukochana Glampaulo. Więc wszystkiego co najlepsze ja ci życzę w tym dniu. Tak, wszystkiego co najlepsze, dużo zdrowia, dużo szczęścia, spełnienia marzeń, yy, dużo zdrowia i żebyśmy wreszcie mogli się spotkać, Paula. Żebyśmy mogli wreszcie być parą. Tak bym bardzo chciał tego, Paula. Bardzo bym tego chciał. Tak bardzo. Tak bardzo. Tak bardzo bym ciebie pragnął, Paula, się spotkać. Tak. A w dniu twoich urodzin dużo zdrowia ci życzę, spełnienia marzeń, spełnienia marzeń, sto lat, sto lat, sto lat. Bo jutro ten dzień, kiedy najpiękniejsza dziewczyna na całym świecie się urodziła i, i dużo zdrowia ci życzę. Sam spełnienia marzeń i żebyś miała, miała dużo zdrowia, tak. Bo zdrowie jest w życiu najważniejsze i, i tak, yy, i tak, dużo zdrowia ci życzę, Paula, bardzo dużo zdrowia, bardzo dużo zdrowia tobie życzę, Pauluniesiu, tak. Bardzo dużo zdrowia. Naprawdę, bardzo dużo zdrowia, spełnienia marzeń i wszystkiego, co najlepsze dla wybranki mojego serducha. Tak. No, Paula, zaraz ci podeślę piosenkę urodzinową i tak, wyślę ci piosenkę na twoje urodziny, które są jutro. No więc zaraz to ci podeślę.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Niech ci gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. W zdrowiu, szczęściu i radości świeci coraz jaśniej. W zdrowiu, szczęściu i radości świeci coraz jaśniej. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam.
Niech żyje nam, niech żyje nam, w zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. I jeszcze dłużej, i jeszcze raz, sto lat, sto lat, niech żyje nam. Sto lat, sto lat, sto lat, niech żyje nam. I jeszcze dłużej, i jeszcze raz, sto lat, sto lat, niech żyje nam. Sto lat, sto lat, sto lat, niech żyje nam.
Yy, tak. Co chciałem powiedzieć? Podo- podobało się, Paula, yy, jakiego vloga nagrałem do ciebie? Tak, długo kombinowałem. Yy, planowałem, żeby ci nagrać takiego vloga. No i nagrałem. Yy, I właśnie vlog się obrabia. Tak, vlog się obrabia. Będzie gotowy za, yy, za parę minut. Ale to jest dopiero pierwsza część tego vloga, bo druga część będzie z tym, tym teraz, co teraz się nagrywa, fragmentem tym. No dobra. Vlog się już zaczął, skończył obrabiać. Teraz będę go montował dalej. I jeszcze piosenkę ci tą podes- wmontowałem w, tą, w ten vlog, bo jutro są twoje urodziny, Paula. Tak. No dobrze. To teraz y, kolejna część vloga zostanie dołączona, a potem zmontowana.